Wart czterdzieści tysięcy złotych projekt Kazimierz Dolny Miasto Małej Architektury zwyciężył w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego w tym mieście. Mieszkańcy mogli oddawać głosy na trzy zgłoszone wcześniej pomysły na rozdysponowanie pieniędzy w ramach budżetu. Pozostałymi propozycjami były edukacyjny plac zabaw oraz konkurs fotograficzny. Frekwencja nie była oszałamiająca, a zagłosowało nieco ponad sto osób. Zwycięski projekt otrzymał siedemdziesiąt siedem głosów. Wybór mieszkańców oznacza, że w Kazimierzu pojawią się nowe elementy małej architektury. Rośliny, kwietne donice i ławeczki wzbogacą krajobraz miasteczka. Jak przekonują autorzy projektu, właściwie wyeksponowane aranżacje kwiatów podkreślą piękno kazimierskich kamienic. Projekt ze względu na zwiększenie obszaru zieleni w mieście ma również wymiar proekologiczny. Mieszkańcy Kazimierza Dolnego mogli głosować na wybrany projekt do budżetu obywatelskiego od dwudziestego siódmego czerwca do osiemnastego lipca. Władze miasta liczą, że kolejne edycje przyniosą większe zainteresowanie tą inicjatywą.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?